Dzień dobry. Dzień dobry, kolega dziennikarz też z iPadem.
Też służbowy, też służbowy.
Gratulacje, gratulacje. Szanowni Państwo, dziennikarze, rozpoczynamy cotygodniową konferencję prezydenta z dziennikarzami mediów lokalnych. Miło mi Państwa powitać. No zaraz, zaraz. Czemu was tak mało?
No, panie prezydencie, musieliśmy się podzielić. Część pojechała do schroniska dla psów.
No ja się przygotowałem do spotkania. No dobrze, dobrze, dobrze. To co tam, z Wrocławia znowu jakaś nagonka przyleciała, tak?
Nie, nie, nie. Tam się odbywa inna konferencja prasowa, na której ma być zaprezentowana najnowsza strategia promocyjna miasta Raciborza. A propos, może pan coś na ten temat powiedzieć?
No cóż, jak Państwo dziennikarze doskonale wiecie, już od dawna poszukujemy wyrazistego symbolu promocyjnego dla miasta. Powołaliśmy w tym celu specjalny zespół. Zleciliśmy badania opinii społecznej na próbie ogólnopolskiej. Zadaliśmy pytanie Polakom, z czym kojarzy się Państwu Racibórz? No, uzyskaliśmy dwie odpowiedzi. Może z powodzią i z psami.
No nareszcie rozumiem, że psy wygryzły powódź.
No nie od razu wygryzły, nie od razu wygryzły, no. Powódź była u nas tylko raz, dosyć dawno, trochę już zapomniano o niej, a psy już drugi raz spowodowały, że jesteśmy na antenach ogólnopolskich. O, fakt, pierwszy raz za czasów prezydenta Markowiaka, no nie całkiem to wykorzystaliśmy. No ale teraz nadarzyła się druga szansa. No, warto też podkreślić, że psy są takie bardziej atrakcyjne graficznie.
Panie prezydencie, proszę o szczegóły. Na czym będzie polegała ta nowa strategia promocyjna?
No, przede wszystkim wpiszemy psa do herbu Raciborza. Czy wizerunek psa wpiszemy do herbu Raciborza. No, skoro pan już tu jest, to mogę nawet zaprezentować panu nasz nowy projekt graficzny. Już tutaj.
No.
Rzeczywiście bardzo interesujące, ale czemu pudel? Nie mógł być na przykład owczarek niemiecki? On się bardziej kojarzy z Raciborzem.
Dziennikarze, dziennikarze. Znowu chcielibyście mnie na jakąś minę wsadzić, tak? Ani niemiecki owczarek, ani polski owczarek. Pudel. Pudel jest europejski, nie ma narodowości, nie budzi kontrowersji narodowościowych. Nieprawda?
Czujność godna męża stanu, panie prezydencie. Ale ta woda jednak nawiązuje do powodzi.
Ech, jakby to powiedzieć, jest to pomysł wariantowy. Może się kojarzy z powodzią, ale może z akwaparkiem.
No świetny, głęboki. Powiedziałbym nawet, że budzi jakiś lęk.
No tak, tak, tak. Wiecznie ten lęk i lęk i lęk. No, są tacy, którzy zarzucają mi, że mam defensywne to nazwisko. No takie mam. Mogę je zmienić na jakiś w stylu atak, walka.
Może wojna, albo najlepiej wojnar. W kwestii Wojnara, panie prezydencie, słyszałem, że w przyszłym roku w Raciborzu odbędzie się gala boksu zawodowego z udziałem Władimira Kliczki. Prawda?
Jasna cholera, ci moi urzędnicy wszystko wypaplą. No, mogę panu potwierdzić, że jesteśmy na etapie negocjowania honorarium. Tyle mogę potwierdzić.
Panie prezydencie, Kliczko to wielka sława. Nie będzie kosztował tyle, co Maryla Rodowicz, czy nawet Doda. Skąd pan na to weźmie pieniądze?
No, panie redaktorze, sam pan powiedział, że wielka sława, więc musi kosztować, tak? My sobie z tego zdajemy sprawę. Ale jesteśmy na to przygotowani. Jeśli zabraknie pieniędzy w budżecie, to mamy tak. A. W rozliczeniu dajemy Kliczce Plac Długosza. B. Dożywotni karnet do akwaparku. A jakby i tego brakło, to jest pomysł, żeby zrobić trzeci pas Bosackiej tylko do wyłączności Kliczki.
Hola. Panie prezydencie, a co na to policja, władze miasta, władze powiatu, opozycja? Jak to tak?
No wie pan, oni tam kliczce nie podskoczą. No, mamy jeden problem, no, ze Strażą Graniczną. No bo oni z tymi Ukraińcami mają wieczne problemy.
No i co, taki świetny pomysł upadnie przez upór pograniczników? Wszyscy przecież wiedzą, że pan może wiele. Dostał pan przecież medal za zasługi dla Straży Granicznej.
Czy ja wyglądam na takiego, co się boi Straży Granicznej? No dobra, tak mnie pan ciągnie na język, to panu powiem. Mam pomysł, jak upiec dwie pieczenie przy jednym ogniu. Po pierwsze, wcielamy Straż Graniczną do Straży Miejskiej. Nie podskoczą z kliczką. Po drugie, będą mi jeszcze wdzięczni, bo przecież przenieśliby ich do jakiegoś Kłodzka albo Nowego Sączu, a tak zostaną w Raciborzu.
Świetnie, panie prezydencie, wyborcy będą za to pana nosić na rękach. Nawet jeśli pan im każe płacić za śmieci po 100 złotych.
Zaraz tam po 100 złotych. Taki medialny defetyzm. Powiem panu, że mamy świetny pomysł na to. No, innowacyjny na skalę krajową. Fakt, prezydent Markowiak nas zainspirował. On już kiedyś sortował śmieci w pokoju w swoim Sejmie.
No, niech pan nie żartuje. Przeniesie pan Sejm do Raciborza i zatrudni Markowiaka do segregacji odpadów?
Sejm do Raciborza. To będzie hit. Wyborczy, wyborczy.
Panie prezydencie, przepraszam, ja jeszcze muszę zdążyć na tą drugą konferencję. Do widzenia.
Jak do widzenia, jak do widzenia. Ja mam tu jeszcze tyle rzeczy do powiedzenia. Ach, co to oni w tych nowinach znowu knują.